Cześć, witam Cię w podcaście Lekkistan, oddech, mindset, medytacja. Dzisiaj dla Ciebie Klaudia. Temat bardzo ważny moim zdaniem i taki może trochę przejmujący, taki dorosły. Jest to temat niezależności i tego, że możesz stanowić o sobie. Zapraszam Cię do odsłuchania i do obejrzenia dzisiejszego odcinka. To może zacznijmy od tego, żebyś się zastanowił, zastanowiła, jak to jest u Ciebie z tą niezależnością. Myślę, że w różnych aspektach Twojego życia możesz sobie wziąć to życie tak całościowo, możesz też je podzielić na, powiedzmy, role, na, na jakieś obszary, w których, w których istniejesz, w których działasz. I zastanów się, jak jest u Ciebie z tą niezależnością. Czy ona jest na wysokim poziomie, czy ona jest troszeczkę może jest gdzieś słabsza, troszeczkę większa. Mm, oczywiście tutaj rozpatrujemy to w kategorii osoby dorosłej, chociaż chciałabym też się odnieść do dzieci co do ich niezależności, bo myślę, że to jest mega ważny temat. W moim odczuciu niezależność jest to taka świadomość tego, że mogę podejmować swoje decyzje w swoim życiu i po pierwsze będę brać za nie konsekwencje, a po drugie będę mieć taką satysfakcję, że faktycznie decyduję, że faktycznie stanowię w jakimś stopniu o swoim życiu. Dlaczego jest to ważny temat? Ponieważ wiele ludzi, nawet dorosłych, tkwi w takich schematach, w takich układach może, ma gdzieś tam jakieś wewnętrzne poczucie, że decyzje, które podejmuje w życiu, muszą być poparte przez kogoś, albo najlepiej, żeby ktoś za nich zdecydował. Miałam tak przez bardzo długi czas. Na pytanie, co chcesz robić, co chcesz jeść, jak chcesz zaplanować dzień, mówiłam nie wiem, bo faktycznie w moim odczuciu była niewiedza, była jedna wielka niewiadoma i było takie pytanie, a co będzie, jeśli komuś się to nie spodoba, co będzie, jeżeli to jest głupie, beznadziejne, bezsensowne. I gubiłam z oczu to, że to jest faktycznie moja decyzja i że to może być moja decyzja, którą podejmuję nie tylko wtedy, kiedy ktoś mnie zapyta o moje zdanie i o to, czy chcę w ogóle zdecydować, ale mogę te decyzje podejmować niezależnie od tego, czy pytają mnie o to inni ludzie.
Ale oczywiście w, w miarę jakiejś tam pracy nad sobą, pracy z własnymi przekonaniami, z własnymi schematami i różnymi innymi kwestiami teraz jest już zupełnie inaczej. To się oczywiście też wiąże ze stawianiem jakichś takich zdrowych granic, bo oczywiście właśnie możemy być dorośli, możemy tkwić w takich jakichś dziwnych przeświadczeniach, że nie możemy decydować o sobie, o swoim życiu, że musimy pytać, nie wiem, mamy, taty, mając tam trzydzieści, czterdzieści lat. Musimy pytać właśnie mamy, taty, nie wiem, babci, dziadka, jak ma wyglądać moje życie, jak mam pracować, gdzie mam pracować, jak mam wychowywać swoje dzieci, czy mogę się ubierać w dany sposób, czy mam się wyprowadzić, czy mam zostać w miejscu, w którym obecnie mieszkam. Myślę, że wiele osób tak żyje. Do tej pory to jest też gdzieś tam działanie z poziomu takiego malucha, tak? Nie osoby dorosłej, bo osoba dorosła potrafi podejmować decyzje, lepsze, gorsze, ale potrafi podejmować decyzje i nie stanowi to dla niej takiego wyzwania. Oczywiście tutaj też spotykamy się z może różnymi lękami, z oceną, przed oceną innych ludzi, przed tym, czy mi się uda, czy nie, lęk przed zmianą też tutaj wchodzi w grę. Ale pomimo tych lęków, które w nas są i myślę, że które będą w naszym życiu, w mniejszym, większym natężeniu, ale pomimo tych lęków, pomimo tych strachów, my potrafimy, potrafimy działać. Także mm, zastanów się, jak to jest u ciebie z tym, z tym działaniem, z tą niezależnością. A ja też bym chciała teraz się odnieść właśnie do tematu dzieci i ich niezależności, bo to często jest tak, że e, może uważamy dzieci za takie istoty, ryby i dzieci głosu nie mają. Nie zgadzam się absolutnie z tym stwierdzeniem, ale myślę, że ono towarzyszy i towarzyszyło niejednemu, niejednemu z nas. Uważam wręcz przeciwnie, że właśnie dzieci mają głos i to potężny. Czasami jak krzykną, to naprawdę ten głos jest mega, mega ogromny, taki donośny, taki aż z wewnątrz, tak? I myślę sobie, że w niektórych aspektach jak najbardziej ta niezależność powinna być obecna w życiu dziecka. Chociażby w kwestii wybierania pomiędzy jednym ubraniem a drugim. To już jest też kwestia pewnej niezależności, bo ja tutaj mogę podjąć jakąś decyzję. To też jest nauka na przyszłość podejmowania decyzji. Czy ja chcę zjeść ręką, czy ja chcę zjeść sztućcami, tak?
Mm, czy chcę się bawić, e, tą zabawką, a może drugą, czy ja w ogóle chcę się bawić, e, w cokolwiek z kimś, czy ja nie chcę się bawić, to też jest decyzja, tak? Czy nie wiem, chcę powiedzieć, e, komuś cześć, czy nie chcę powiedzieć cześć. To nie jest, y, nic niegrzecznego, jeżeli nie chcę. To jest też takie, takie, takie decydowanie o sobie, taka właśnie niezależność, taka, e, taka, taka zdrowa świadomość tego, że mogę o sobie decydować i o tym, co robię, oczywiście w jakichś granicach takiej przyzwoi-, przyzwoitości, powiedzmy, tak? E, jakichś takich ram społecznych, mm, ale myślę, że oddawanie dzieciom niezależności, e, która jest pod jakimś nadzorem rodziców, opiekunów, jest jak najbardziej zdrowa i jak najbardziej wskazana, bo dzieci, mm, rozwijają się przez doświadczanie, przez, e, naśladowanie, przez patrzenie i też przez to, co my do nich mówimy, co im pokazujemy, co im przekazujemy. Także to jest mega ważne, żeby pokazywać, że ty też możesz być w jakimś stopniu niezależny, niezależna. Myślę sobie, że może niezależność jest też czasami traktowana w taki sposób, e, nie wiem, może negatywny, ma, mają, ma trochę wydźwięk negatywny, bo mm, może niezależność kojarzyć się z takim, nie wiem, egoizmem, snobizmem, może trochę z tym, że jestem taka Zosia Samosia, ja sobie sama poradzę i nie chcę żadnej pomocy. Myślę, że osoba niezależna też może prosić o pomoc, też może nie dawać czasami rady, potrzebować jakiegoś wsparcia, jakiejś, jakiegoś nakierowania, jakiejś właśnie rady i to, że jest osobą niezależną i potrafi podejmować decyzje, stawiać jakieś granice, dokonywać wyborów i brać za to odpowiedzialność i mierzyć się z tymi czasami też przeciwnościami losu, no nie znaczy, że ona czasami nie, nie może nie dawać rady, nie może mieć gorszego dnia, gorszej chwili, po prostu może potrzebować jakiegoś wsparcia, nie wiem, innych osób, społeczności lub, lub innego rodzaju, tak? Także to nie jest absolutnie nic złego. Myślę, że ta niezależność też jest ściśle powiązana z, z naszym ciałem i z taką pewnością, którą możemy w sobie mieć, chociażby w podejmowaniu decyzji, w takim stanowieniu o sobie. I tutaj przychodzi oczywiście nam z pomocą oddech, który wspaniale osadza nas w swoim ciele zewnętrznym i wewnętrznym. Oddech, świadomość oddechu, zwykłe, proste ćwiczenie obserwacji oddechu, czyli nie ma tutaj elementu liczenia, ale zwracam uwagę, jak powietrze Przy wdechu wchodzi do mojego ciała, a przy wydechu opuszcza moje ciało. I tutaj obserwacja oddechu polega na tym, żeby ten oddech był jak najbardziej swobodny. On nie musi być jakiś, nie musi być ym, ładny, brzydki. On po prostu ma być taki, jaki jest. A twoim zadaniem jest właśnie obserwowanie tego oddechu, zapraszanie go do swojego wnętrza i później pozwolenie mu opuścić twojego ciała swobodnie, bez rozkminy, bez oceniania, że jest taki czy owaki. Taka praktyka jest naprawdę niesamowita, bo daje nam, tak jak już mówiłam, połączenie z naszym ciałem, co jest niezwykle związane z taką pewnością i z taką świadomością siebie w ogóle, co daje przełożenie też właśnie na kwestię samostanowienia, niezależności, umiejętności podejmowania decyzji. Także zachęcam Cię do tej bardzo prostej, ale bardzo potężnej praktyki świadomego oddechu. Bo nawet jeżeli z kimś rozmawiasz, to możesz być w jakimś procencie sobie i w koncentracji na swoim oddechu, w obserwacji swojego oddechu, a w większym procencie możesz słuchać, obserwować tego, co dzieje się na zewnątrz, ale to daje ci takie połączenie ze sobą. Już nie szybujesz te parę, powiedzmy, centymetrów czy tam metrów nad, nad ziemią. Nie czujesz takiej, takiego lęku, nie czujesz się nieswojo z tym, że zaraz może będzie trzeba podjąć jakąś decyzję albo trzeba w jakimś aspekcie się troszeczkę uniezależnić, tak? To już nie będzie takie niewygodne, to już będzie właśnie fajne, to będzie bardzo znaczące w twoim życiu, bo to jest naprawdę niezwykła rzecz. Niezależność, samodzielność, samostanowienie to są naprawdę mega ważne rzeczy. Niezależnie od tego, kim jesteś, z czym może się zmagasz, z jakimi ograniczeniami, z jakimi trudnościami, z jakimi sytuacjami życiowymi, to wiedz, że niezwykle ważne jest, żeby znaleźć chociaż jeden aspekt w, w swoim życiu, w którym możesz doświadczyć, doświadczyć tej niezależności i budować ją nawet powolutku, i to będzie później przechodzić też na pozostałe aspekty twojego życia. Także zapraszam Cię do przyjrzenia się swoim obszarom życiowym, swojej niezależności, swojemu samostanowieniu i swojemu braniu odpowiedzialności za swoje decyzje.
Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy odcinek, za Twoją uwagę, za Twoją obecność. Jestem mega wdzięczna za to, że nas słuchasz, że nas oglądasz. Zapraszam Cię do odwiedzenia naszej strony lekkistan kropka p l. Tam znajdziesz darmowego e-booka do pobrania w tematyce spokoju. Jest to siedem sposobów na spokój. Także zapraszam Cię serdecznie do odwiedzenia naszej strony. Dziękuję Ci jeszcze raz. Do zobaczenia i do usłyszenia. Najlepszego.